Ostatnio dotarły do mnie pewne przecieki i z automatu zacząłem wertować tańsze słuchawki dedykowane graczom. Tańsze, czyli nie takie za 200 zł, a raczej 150, 170 i faktycznie brakuje tam jakiejś sensownej, kompletnej propozycji, ponieważ jeżeli jest coś w miarę ciekawego, to przy okazji słabo wykonanego. Natomiast SPC postanowiło ten segment fajnie zagospodarować, przynajmniej fajnie na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, jak to wygląda, ponieważ przed Wami VIRO Infra, czyli słuchawki startowo wycenione na 169 zł i dzisiaj się im przyjrzymy. Zobaczymy, jak grają, jak wypada mikrofon, wygoda i wykonanie. Więc jeżeli jesteście zainteresowani słuchawkami na każdą kieszeń, to zapraszam do oglądania. Przy okazji również zachęcam do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, tym bardziej, że jesteśmy coraz bliżej tych 40 tysięcy moich upragnionych. Łapka w górę, jeżeli całość okaże się pomocna, ciekawa. No i wpadajcie na Instagrama, na TikToka, na Discorda, a że mam dwie pary, ponieważ tutaj jest pełne, nierozpakowane pudełko, to przy okazji te słuchawki będziecie mogli zgarnąć również dla siebie. Jedziemy. Generalnie nadal jestem zdania, że Viro to przyjemny zestaw, wygodny, całkiem sensownie zestrojony startowo i wykonany bardzo dobrze, o czym może świadczyć fakt, że jedną parę od ponad roku mój brat wykorzystuje stale, codziennie. Poza tym, że zbierały one odciski palców, bo taka natura tych słuchawek, nadal zachowują się bez zarzutu. Czy mogę więc powiedzieć, że moje odczucia są poparte długotrwałym testem, który obserwuję stale? Chyba tak. Klasyczne Viro czy Viro Plus to jednak zestawy oscylujące w okolicach 200-220 zł. Tymczasem infry przy premierze wchodzą w niższy pułap cenowy, a przy drobnych zmianach konstrukcyjnych i wobec plastikowej konkurencji mogą namieszać. Co dostajemy w ogóle w pudełku? Słuchawki, odpinany mikrofon, dodatkowy przedłużacz w oplocie zapewniający rozdzielenie dla combo jacka na dwie wtyczki męskie pod mikrofon i słuchawki, a na deser odrobina instrukcji obsługi. Nie będę w żadnym wypadku negował braku odpinanego kabla, ponieważ w tej kwocie nie jest to priorytet, no a poza tym konkurenci oferują znacznie cieńsze sznurki. Dajmy na to Quantum 100, tamten kabel wygląda licho, biorąc pod uwagę to, co oferuje Viro Infra. No i przy okazji pady. Też nie znajdziemy tutaj dodatkowych wymiennych, aczkolwiek pytanie, czy akurat w przypadku tych słuchawek są one w ogóle potrzebne. Niekoniecznie, bo przy oszczędnościach wykonano dobre decyzje. Domyślny zestaw poduszek jest bowiem materiałowy, bardzo wygodny niezależnie od temperatury otoczenia, ale o zaletach nauszników opowiem trochę później. Sam wygląd i budowa Viro Infra jest zbliżony, ale nie identyczny jak w pierwowzorze. Kształt czaszy wciąż owalny, ale ze zmienionym profilem aluminiowego segmentu. Trochę zmian estetycznych zaszło w metalowych prowadnicach, obszycie pałąka wciąż z ekoskóry, ale pozbawione uwydatnionych szwów. Kabel elastyczny w oplocie z zamocowanym pilotem, który zawiera rolkę głośności pracującą z akceptowalnym oporem oraz wyciszenie mikrofonu switchem. Oczywiście są plusy i minusy takiego rozwiązania. Z biegiem czasu uważam, że głośność, jak i wyciszenie mikrofonu w słuchawkach gamingowych lepiej sprawdza się chyba w zakresie muszli, bo taka rolka może, chociaż nie musi zmieniać wartości przy przypadkowym zaczepieniu o koszulkę.
Miejsce elastycznego mikrofonu znajduje się na lewej słuchawce. Warto uważać, żeby włożyć go w odpowiedni sposób, jest to zasugerowane przez odpowiednią bruzdę. Tworzywa jest w całej budowie niewiele, a to, które widać, zdaje się być dobrej jakości z delikatnie gumowatym wykończeniem. Prowadnice działają sztywno, skokowo, regulacja i dopasowanie jest bardzo dobre. Elastyczność słuchawek wypada też trafnie i nawet na szerszą głowę infry powinny wejść bez zawahania, oferując dobry komfort i równomierny docisk. Nauszniki szalenie miękkie, materiałowe, demontowalne, więc jeżeli jesteście w gromadzie osób wolących ekoskórę, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je tutaj zamontować. Jeszcze jedna rzecz, o której wcześniej nie wspomniałem, a wypadałoby o tym nadmienić, mianowicie kable, które prowadzone są od czaszy do pałąka, również pozostają w oplocie, no i są wystarczająco długie, więc przy pełnym wysunięciu nie ma sytuacji, gdy coś pozostaje przesadnie napięte. Jedyna rzecz, która tak naprawdę irytuje mnie konstrukcyjnie, a bardziej estetycznie może nawet, to fakt, że te słuchawki chyba w genetyce jako Viro mają zapisane zbieranie odcisków palców praktycznie wszędzie. Na pałąku, jeżeli chodzi o prowadnicę, poza tym na kapsułach, no i jeszcze na tych plastikach cały czas pojawiają się odciski palców, tylko ekoskóra i materiał są od nich wolne. Za to im dłużej siedzę sobie z tymi słuchawkami na głowie, tym większe mam wrażenie, że infry są znacznie wygodniejsze aniżeli podstawowe Viro, które w międzyczasie przymierzałem. Nauszniki są bardzo przyjemne, chociaż prywatnie dodałbym im kilka milimetrów średnicy wewnątrz, ale nawet jeżeli pojawi się jakiś kontakt małżowiny z nausznikiem, to czy po godzinie, czy po pięciu nie miałem poczucia, że słuchawki w jakiś sposób mi przeszkadzają i trzeba je zdjąć. Dopasowanie także lepsze. W podstawowych Viro na nausznikach z ekoskóry wspominałem o lekkich luzach tuż za uchem. Tutaj układ jest bardziej dokładny, a co za tym idzie, również izolacja wypada odrobinę ciekawiej, nawet mimo materiału. Nie pojawia się uczucie gorąca, rozłożenie samego ciężaru, który wynosi około 255 gramów, też jest optymalne i podkreślę przy okazji, gdyby takie samo wypełnienie oraz materiał zaserwowano na wnętrzu pałąka, który ma kontakt z głową, mielibyśmy komplet, bo tam jest trochę sztywniej ze względu na ekoskórę, bardziej sprężyście, przez co i sam docisk na szczycie naszej czaszki będzie bardziej zauważalny, chociaż daleko mu do jakiegokolwiek dyskomfortu. Różnice są widoczne nie tylko na zewnątrz, ale również wewnątrz. Mamy tutaj już 50 mm przetworniki o paśmie przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz, impedancja 16 ohmów. Przy okazji, z tego co dostałem informację, zmieniło się odrobinę strojenie i rzeczywiście przy odsłuchu jestem w stanie wskazać, że te słuchawki grają trochę inaczej niż standardowe Viro. O tym jednak powiem później, ponieważ w tym momencie przenosimy się do testu mikrofonu. Moi drodzy, tak właśnie brzmi mikrofon w słuchawkach Viro Infra. Myślę, że część z Was może być zaskoczona. Ja też na początku byłem i szukałem, czy przypadkiem jakiś inny mikrofon nie realizuje tych nagrań, a okazało się, że nie. To jest właśnie ten wbudowany w słuchawki, który po prostu można sobie odłączyć, jeżeli nie jest Wam potrzebny. Całość na elastycznym pałąku. Głos jest pełny, jest wyraźny, jest czysty. Brakuje również jakiegoś większego szumu, zresztą posłuchajcie.
No właśnie, jest to po prostu mikrofon, który moim zdaniem powinien trafić do każdych jednych słuchawek gamingowych, patrząc na aspekt komunikacji. No i deklasuje znacznie droższe zestawy, gdzie mikrofony są sygnowane logiem różnych znamienitych marek. Także brawa dla SPC za umieszczenie takiego mikrofonu w słuchawkach, które wcale nie są przesadnie drogie. No to teraz jak z tym dźwiękiem? Viro Infra to ukłon w stronę osób poszukujących głębszego, trochę bardziej mglistego, cieplejszego audio. Obecności dołu trudno odmówić, bo on jest zauważalny wobec reszty pasm, przez co całościowo audio tych słuchawek będzie znacznie bardziej miękkie w odbiorze. Przez to jednocześnie w użytkowaniu podczas rozgrywek w Battlefieldzie czy w ostatnim czasie w Halo ani razu nie miałem wrażenia, że wnętrze mojego ucha jest rysowane przez zbyt ostrą górę. Szczegółowość określiłbym mianem odpowiedniej w tym zakresie cenowym, natomiast jeżeli ktoś oczekuje wybitnej klarowności i czystości w bardzo skomplikowanym środowisku, to dajmy na to w kawałkach rockowych, niekiedy dostrzeże braki w precyzyjnym oddaniu całego spektrum. Nie ma jednak większego problemu, aby cieszyć się z efektów dźwiękowych w grach, dialogów, które są odrobinę odsunięte od ucha, czy wybierania kroków i strzałów. Mówiąc o scenie, ona jest dosyć wyważona, nie jest ani zbyt rozległa, ani też zbyt bliska, przez co nie ma wrażenia, że te wszystkie dźwięki nas jakoś mocno osaczają. Pod kątem muzycznym w ogóle, w kawałkach elektronicznych, popie, tam gdzie można sympatyzować z większą ilością basu, te słuchawki będą wyjściem zdecydowanie trafniejszym. Nie zmienia to jednak faktu, iż uważam, że za te pieniądze, przy założeniu, że mówimy o słuchawkach z konkretną dedykacją, spisują się aż nadto ciekawie. Mało kto w tym przedziale cenowym oczekuje doznań audiofilskich, a bardzo dużo osób chce po prostu takiego złotego środka. Tym niewątpliwie jest brzmienie ciepłe, ale wciąż pozwalające odnajdywać się na polu walki, lokalizować wroga, zestawione z fantastyczną wygodą, bardzo dobrym mikrofonem i sprawdzoną, solidną konstrukcją. I tak oto, moi drodzy, spotykamy się w podsumowaniu, które warto zacząć od tego, że za te 150-170 zł trudno jest znaleźć idealne słuchawki, ponieważ w każdych jednych znajdzie się jakiś punkt sporny. Wydaje mi się, że w przypadku Infry będzie to ilość ciepłego brzmienia docierająca do ucha, która oczywiście sprawdzi się w jednych gatunkach muzycznych lepiej, w innych gorzej. No a poza tym warto zaznaczyć, że przy bardzo dużym zagęszczeniu ten przetwornik momentami potrafi się delikatnie zagubić. Aczkolwiek to też nie są słuchawki do muzyki, a mówię o muzyce. Przed nami słuchawki dedykowane graczom, które mają nie nadwyrężać naszego portfela, a jednocześnie uraczyć wygodą, solidnym mikrofonem, no i dźwiękiem zapewniającym lokalizację przeciwników. I właśnie tutaj Infry sprawdzają się bardzo, ale to bardzo dobrze. Przeglądając właśnie nawet ofertę w sklepie x-kom, trudno mi jest znaleźć w tym momencie jakąś sensowną alternatywę w tej cenie. Mogę wspomnieć o Quantum 100, ale one ze względu na tworzywa sprawiają wrażenie znacznie bardziej licho wykonanych. Tutaj z kolei konstrukcja wzmocniona, sprawdzona, która dobrze skaluje się nawet na większą głowę. Patrząc na wygodę, tutaj zdecydowanie bardziej twardo, natomiast pady sprawdzają się świetnie. One są niezwykle mięciutkie, fajnie również amortyzują sam nacisk słuchawek. Jedyne, co mógłbym ewentualnie w nich dodać, to kilka milimetrów wewnątrz dla świętego spokoju, ale pamiętajmy również, że te pady są zdejmowane, więc zawsze można je wymienić we własnym zakresie na coś, co Wam odpowiada. Dajmy na to na tą Ekoskórę. Mikrofon mega pozytywne zaskoczenie i myślę, że on robi tutaj robotę pod kątem komunikacji. Ten głos jest przyjemny, jest pełny, nie ma jakichś większych zakłóceń czy szumu. No i brzmienie, tak jak mówiłem, cieplejsze, to trzeba lubić, ale jednocześnie pod kątem gier będzie efektownie, no i będzie również precyzyjnie, bo z jakimś weryfikowaniem przeciwników, wychwytywaniem, gdzie znajdują się aktualnie oponenci, nie doświadczyłem większych kłopotów. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Viro Infra. Jak Wam się podobają, bo moim zdaniem jest to rzeczywiście zestaw, który w tym momencie, w tym niższym segmencie cenowym może bardzo, ale to bardzo mocno namieszać. Śmiem nawet twierdzić, że może stać się hitem sprzedażowym dla wszystkich tych, którzy chcą trochę zaoszczędzić, a jednocześnie uzyskać po prostu produkt trafny. No, to tyle. Pamiętajcie również, że ten sprzęcik jest do wygrania. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Przede wszystkim być subskrybentem tego kanału, bo konkursy są dla subskrybentów. Poza tym zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. No i w komentarzu trzeba napisać, jak powinny wyglądać słuchawki bezprzewodowe od SPC Gear, bo wydaje mi się, że tylko tego w ofercie producenta brakuje, więc napiszcie koniecznie w komentarzu w jakiś kreatywny, ciekawy sposób, być może wymieńcie najistotniejsze cechy, które powinny oferować takie słuchawki bezprzewodowe i najbardziej kreatywna odpowiedź wygra swoje Viro na własność. Także moi drodzy, zachęcam do wzięcia udziału, zapraszam również na Discorda, na Instagrama, na TikToka, a my widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach. No i też warto wspomnieć, że ramy samego konkursu znajdują się pod spodem, także zaglądajcie nie tylko pod kątem konkursu, ale również wszystkich linków i innych informacji. Na razie, cześć!